Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Myślcie sobie o tej osobie, którą macie w serduchu, na myśli, z której macie kontaktu. Pytanie brzmi, co ta osoba ode mnie chce? Czego wymaga? Lecimy z taką talią kart teraz. No to lecimy. Rozkładamy sobie tarocika. Coś to moje pieski i krzesło mi skrzypi. Dobra. I teraz tak, co ta osoba ode mnie chce, czyli od Was, lub co Wy od niej chcecie. Powiem Wam tak. Ta osoba jest na Was zła, ma do Was duży, wielki żal, tak, bo przeskrobaliście coś, mogliście ją urazić w słowach, w czynach, tak, nie mieć dla niej czasu, odepchnąć ją na ostatni plan, mogliście mieć kilka wersji, czyli kilka, wiecie, takich tych, mogliście być niezdecydowani, niedojrzali jeszcze do stałej relacji ta osoba była, tak. I co ta osoba od Was chciała? No to się podkreśla, chciała od Was prawdziwej, szczerej miłości aż po grób, tak, czyli stabilizacji, dążyła do stabilizacji, żeby Was poznać, bo ją zaciekawiliście. Na pewno, słuchajcie, ta osoba dawała Wam znaki, tylko wy musieliście je albo przeoczać, albo byście zafascynowani kimś, czymś innym lub byłym rozdziałem jeszcze dusiło Was w to, tak, i uraziliście tę osobę, tak. Na pewno chciała wzbudzić też w Was zazdrość i szukała z Wami tego kontaktu. Chciała, żeby ta relacja nie stała w miejscu. Czekajcie. Chodź, malutka. Milenka, chodź. Tylko poszła, chodź. Tylko poszła, słuchajcie. Tylko poszła ta relacja, słuchajcie, kochani. O, są moje pomocniki. Moja kochana Milenka i Jacuś. Tak, Jacuś, chodź. No. I o czym skończyliśmy? A, że chciała na pewno, słuchajcie, wzbudzić Was zazdrość, tak? I nie szukała takiej, wiecie, huśtawki. A Wy to huśtawkę niestety jej, co niektórzy, nie wolno, Milenko, fundowaliście, tak? Tak, mamusia Was kocha. <laughs> Taką huśtawkę emocjonalną, żeście jej po prostu, słuchajcie, fundowali i ona podziękowała Wam za to lub podziękuje jeszcze, tak? Czyli po prostu wyjdzie z tej znajomości, bo przerośnie ją to. Ona jest dojrzała, ale ona nie, dojrzała osoba, choć mi coś w nos zestrzeliło, dojrzała, słuchajcie, osoba po prostu nie da sobie robić takiej, wiecie, huśtawki emocjonalnej. No gdzie no? Bo przez taką huśtawkę, słuchajcie, emocjonalną, człowiek jest, nie może spać, myśli, tak, przeżywa, a ta osoba widać, że jest wrażliwa. Nie zła ta osoba, tylko ta osoba maskuje, była tyle razy zraniona, że maskuje po prostu te uczucia, ale jest tak wrażliwa, że jej łatwo udaje po prostu sopel, lód i skałę, a jest w środku tak wrażliwa, łatwo ją zranić. Ona Wam, kiedy to wygarnie, zobaczycie. I czego chce? Chciała na pewno stabilizacji i dużej zmiany, żebyście się zmienili, przemyśleli swoje zachowanie, zmienili do niej nastawienie, wzięli się w garść i zdecydowali, czego Wy naprawdę od niej chcecie, od siebie i od tej relacji, znajomości, tak? A że Wy nie potrafiliście się po prostu, kochani, określić, no to ta osoba z Was, można powiedzieć, zrezygnowała lub zrezygnuje, tak? Bo ją przerośnie i będzie miała serdecznie dosyć takiej huśtawki emocjonalnej. Ale kocha Was ta osoba, zależy jej na Was, zobaczcie. I ta rezygnacja, tak jak mówiłam, może już doszło do niej, ale dalej coś do Was czuje. Może być w relacji już, słuchajcie, ale niekoniecznie musi, tak?
Może być w tej relacji, słuchajcie, szczęśliwa, ale myślami jest jeszcze przy Was, bo te myśli tak jakby są takie rozchwiane jeszcze, tak? Jeszcze coś tam, coś tam, ale ciężko, ciężko będziecie mieli, ale pamiętajcie, nie wolno się załamywać, trzeba być dobrej myśli, kochani, tak? I będzie dobrze. Trzymajcie się. Cześć!